<clears throat> Hodowlą ryb zajmuję się od siedemdziesiątego ósmego roku i od siedemdziesiątego ósmego roku zajmuję się hodowlą pstrągów. Kiedyś to było bardzo ciężko sam wyhodować, a jeszcze ciężej sprzedać. W tamtych czasach, w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych to dominowało, dominowała centrala rybna, która miała sklepy w całej Polsce. No i mo-, łatwo można było ją znaleźć po zapachu, także. W latach osiemdziesiątych oczywiście puste półki. Znalazł się jeden człowiek, który, który zaczął przetwarzać pstrąga. To był pan, który się nazywał Felix, Felix Siemienas i on jakby zapoczątkował obrót wędzonego pstrąga w Polsce. Zorganizował to w ten sposób, że przyjeżdżała, przyjeżdżała taksówka z tym, z przyczepką. Dwóch ludzi przyjeżdżało, patroszyło tego pstrąga. Mieli takie specjalne urządzenie do patroszenia, takie coś jak nóż, łyżko, łyżko-nóż, czyli on przecinał, przecinał, <laughs> wnętrzności wyjmował i, i około trzystu kilogramów pakowali to na, na przyczepkę, wędzili u siebie i na bazarze na Polnej sprzedawali w Warszawie, później to się rozwinęło. Koniec, no i to przez cały czas były te trudności ze zbytem. Nie było firm przetwórczych jakichś, które by wędziły tego. Dopiero pierwsza firma to była Kerneben w latach, początek lat dziewięćdziesiątych. I, i oni zaczęli po prostu skupować i, i, i zbudowali firmę i robili tego wędzonego fileta na rynek niemiecki. I to już wtedy jakby zapoczątkowali to, to przetwórstwo i, i, i jakby możliwość była u nich sprzedaży pstrągów. Później przyszły tutaj już inne firmy, następne, tam Excelsior, Doble, Wetzler. A w połowie lat dziewięćdziesiątych no to na nasz rynek zaczęły wchodzić hipermarkety, między innymi Reale, Auchan i wszystkie inne. I, ale my bezpośrednio jako hodowcy no, nie, nie, nie mogliśmy dostarczać. Stworzyły się, w latach dziewięćdziesiątych stworzyły się firmy, które jakby wyczuły koniunkturę i zaczęły jeździć po hodowlach, kupować ryby i dostarczać ich do, do marketów. Tylko że w międzyczasie ta jakość taka była, że przyjeżdżał bardzo często jakimś tam samochodem, bez lodu, bez niczego, wiózł to na, na drugi koniec Polski i takie ryby dostarczał do sklepów. Czyli, czyli tu było brak tej jakości. I to jakby spowodowało, że przez cały czas, no, z racji tego, że, że, że kończyłem technologię przetwórstwa, no miałem taką, taką chęć, no, jakby pokazania, że, że można, można tą rybę zrobić naprawdę dużej, jako-, wysokiej jakości.
W dwa tysiące czwartym roku zbudowałem firmę przetwórczą Fario, tam o profilu przetwórstwa świeżej ryby i w styropianach żeśmy dostarczali to do, do marketu. Współpracowaliśmy głównie z Realem, tylko że, że, że nie bardzo pasowało do, dostarczanie jednego gatunku, musieliśmy po prostu całą gamę ryb, żeśmy musieli jeździć po całej Polsce, skupować okonie, no, no wszystkie inne ryby. I w, końcowej, w, końc-, w końcowym czasie to żeśmy zaopatrywali pięćdziesiąt marketów Realu. No ale tu wszędzie była zawsze jakaś presja ta cenowa. Real, Real z Makro stworzyli system aukcyjny zakupów, czyli, czyli dostarczał ten ryby i pstrągi między innymi, kto, kto zaoferował niższą cenę. No to w tej sytuacji po prostu nie, nie, nie widziałem wojny, wojny zawsze przegrywałem. Któregoś razu akurat ryby na rynku nie było, ja, ja zaoferowałem jakąś taką wysoką cenę. No i aukcja się skończyła i po tej wysokiej cenie miałem dostarczać, ale zaraz telefony, no jak to po takiej cenie, musi pan dostarczyć po niższej. No. W końcu, w końcu no, na czym aukcja ma polegać, tylko żeby po niskiej cenie sprzedawać. No to, to żeśmy z Reala się wycofali, firma jakby zmniejszyła obroty, dostarczaliśmy tylko do, do, do kilku, do kilku sieci, to znaczy między innymi do Auchan. I będąc <laughs> za granicą w Anglii, we Francji, widziałem na początku lat dwutysięcznych, że po prostu tam sprzedaż ryb już jest w modyfikowanej atmosferze, czyli na tacy z zmienioną atmosferą, czyli zamiast powietrza tam jest azot i dwutlenek węgla. No ale tutaj żeśmy, aha, w dwa tysiące piątym roku zakupiłem maszynę do, do, do pakowania w ten sposób. No i zacząłem szukać zbytu <laughs> na, na, na ten produkt. Bardzo to ciężko było przekonać hipermarkety, bo dyskontów jeszcze wtedy nie było. No nieraz się tam zgodzili na jakąś akcję. Było, pamiętam, w Tesco akcja, kilka gatunków żeśmy mieli dostarczyć. I chciałem sprawdzić, jak, jak, jak to jest eksponowane w Tesco. I, i, i przechodzę, przychodzę na, na, na stoisko rybne w Tesco i pytam się, a, a gdzie, gdzie te mapy są? Pani na stoisku mi mówi, ja nie wiem. <laughs> Ja zacząłem szukać gdzieś tam przy kurczakach, znalazłem, także <laughs> chyba ktoś miał szczęście, że, że, że znalazł te, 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 te ryby pakowane w mapach.
Żeśmy również próbowali znaleźć odbiorców we Francji, w, w Niemczech, ale w Niemczech to, to, to dalej ten tradycyjny rynek był sprzedaży właśnie na, na lodzie. Francja, no to znowu swoje, swoje hodowle ma yy, pstrąga i po prostu mimo, że te próby wszystko były piękne, wszystko bardzo chwalili towar, no ale to było za daleko, dwa tysiąc kilometrów, nie wiadomo, różne sytuacje, niepewność, w związku z tym no nie mogliśmy się przebić. No ale po prostu no szukaliśmy, szukaliśmy w końcu, żeśmy wystawiali się i na, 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 na Polfiszu, i na targach, i, i pięć lat temu na, na targach przedstawiciele właśnie Lidla podeszli i oni zainteresowani są, zaprosili na rozmowy. I w, głównie chodziło im dostarczenie karpia na okres świąteczny, właśnie w mapach, no bo dyskonty nie mogą sprzedawać ryby w lodzie. No to jedyn, jedyna możliwość właśnie sprzedaży w dyskontach, no to jest ryba w zapakowaniu.
To?
My byliśmy tak zdeterminowani, żeby, żeby, żeby pokazać tą, tą rybę w dyskoncie, żeśmy po prostu godzili się na wszelkie warunki, a warunki oni sobie przez cały czas wymyślali coraz większe i, i, i pierwsza akcja to, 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 to była taka specyfikacja, że to miał być jeden płat na tacce składający się z trzech części i o stałej wadze pół kilograma.
Nie, nie zgrało się. Zobaczymy, może z...
No to była naprawdę... <laughs>
Okej.
I, i, i zamówionych było na, na okres świąteczny, na, na Boże Narodzenie, na Wigilię, było zamówione dwadzieścia tysięcy tacek.
Okay. Kiedy, kiedy pan, pan będzie prezentował? Aha, dobra. Y, tutaj mamy trochę małą zmianę, bo to będzie
Ale przed, przed już przed, same, przed samą realizacją, no to musiało dojść do, do podpisania umowy, żeśmy no, zaprosili mnie z małżonką, żeśmy pojechali do Poznania.
mamy z tego, co wiem, Panią Wiśniewską. Z tego, co słyszałem, porządek. Pani Wiśniewska, czyli pana wystąpi jako tak?
No i, i umowę czytamy, a tam po prostu <laughs> włosy nam się zjeżyły, bo był taki punkt, że w momencie niezrealizowania jakiejś, no nie wiem, sytuacji takiej, że, że, że nie dostarczymy tego, to wartość tego, tego towaru dostarczanego była dwieście osiemdziesiąt tysięcy, a kara za niedostarczenie miała wynosić pół miliona, płatna w ciągu dwóch tygodni.
Na innego pendrive'a? Pana, a z, a z laptopa pana się uruchamia? Zobaczmy.
No ale ta nasza determinacja była taka, mówię, no, no albo to robimy, albo, albo już zamykamy fabrykę i nic nie robimy. No to, to żeśmy, żeśmy <laughs> zgodzili się na to. Oczywiście to bardzo ciężko było coś takiego zrobić, bo to nie było jakiś automatycznych wag, to trzy kawałki, bo to nie, nie, nie jakieś tam trzy kawałki, to miał być ogon, środek i przód. Nie? Także to trzeba było przy tej wadze, wszyscy ludzie z biura, wszyscy chodzili, my tylko ważyli przez cały czas, oczywiście to bardzo ciężko.
Często było, że to było przeważone, nie mogło być niedoważone, no ale już tam po prostu <laughs> machnąć ręką, miało być to zrealizowane. No jak zwykle są jakieś takie sytuacje, że, że, że a oni w niedzielę akcje w telewizji, w Jedynce, w Dwójce, w T V N-ie, w Polsacie, w godzinach wieczornych w niedzielę oczywiście reklama, a od poniedziałku miała być sprzedaż, czyli ten nasz towar miał być do, dowieziony do tych centrów w niedzielę i od poniedziałku sprzedaż. I niedziela jest, czyli ta przedświąteczna, a w środę Wigilia. W nocy jadąc nasze samochody, telefon w nocy, szefie, kurczę, no zamarzło paliwo, bo minus dwadzieścia jest, nie? Samochody <laughs> stali, ja mówię, no to już pogrzebani jesteśmy, no ale jakoś to się udało zrobić, jakoś coś tam podolewali, jakoś dojechali, żeśmy zrealizowali. No ale umowa miała być taka, że oni po tej akcji, po tej akcji karpiowej, yy, mieli się zająć sprzedażą ryb świeżych w mapach, pstrągiem, bo to przy tym głównie o to chodziło, nie, nie o karpia, nie, bo nie, nie, nie po to budowałem, żeby karpia budować, mając tutaj hodowlę pod bokiem.
Skopiowałem to wszystko. Zróbmy inaczej.
No i minął ca-, cały rok dosłownie i jesienią yy, zawitali do nas przedstawiciele Biedronki, którzy, którzy po-, widzieli tą poprzednią akcję w poprzednim roku w Lidlu, no i poprosili nas, żebyśmy ewentualnie przygotowali.
Co, to co jest tam?
My tak jeszcze nie wiedzieliśmy, na jakiego konia postawić, czy na Biedronkę, czy, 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 czy na, na Lidla. E, no ale przekonali nas tym, że oni po, po, po karpiu będą wprowadzą akcyjnie różne inne świeże ryby. Przez cały czas w międzyczasie jeszcze Lidl tam z nami nie rozmawiał, bo był pewny, że, że, że do nich będziemy dostarczać, a, a, a ich metoda jest taka, że oni maksymalnie to przesuwają, przesuwają. Ja jestem zmuszony już zakupić towar i później godzić się na wszelkie warunki, jakie tylko oni zaproponują, no bo ja mam towar i co z nim zrobię, tak? Czyli muszę im zapakować, nie? No ale nie wiedzieli, że, że mnie, mnie Biedronka odwiedziła <laughs> i już miałem, no, w zanadrzu innego kupca. No i znowu stworzyli warunki, szukali konkurencji tego, przedłużali. Ja powiedziałem, ja państwu nie, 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 do tego, nie, nie będę dostarczał. No, oczy takie zrobili, zaczęli na mnie krzyczeć.
Żeby na to
No to ja jedyny raz coś takiego zrobiłem, że wyszedłem i drzwiami trzasnąłem. <laughs> Także mi się wejście do Lidla jakby skończyło, ale otworzyło się w Biedronce. A w Biedronce dlatego się otworzyło, bo właścicielami Jeronimo Martins są Portugalczycy i tam kultura i spożycie ryb jest na bardzo wysokim poziomie i zaryzykowali właśnie wprowadzenie ryb do dyskontu.
Trzeba to teraz Że na to, żeby tutaj przesłaniać.
Jakby zaletą sprzedaży w dyskontach dla nas jako, jako dostawców jest ta, że oni mają ten Łańcuch chłodniczy no, naprawdę dopracowany. To znaczy kraj jest podzielony w tej chwili na, na, na centra, które zaopatrują po ileś tam sklepów i do tych centrów się dostarcza te, te ryby już zapakowane.
Dla pana prezentacji włączony? To co, myślę, że mamy jednego gościa na zamiast na szybko podłączymy pan laptopa i wyświetlimy na systemie. Już też taki mieliśmy jeden taki przypadek.
Oczywiście tym najważniejszym kryterium po dostarczeniu to jest temperatura plus dwa stopnie.
Radziecki. Jak ja go zamknę, wszystko straci.
Wyższa temperatura powoduje to, że jeżeli zwierzą, to już w tej chwili mam taki termometr, że cofają towar i w ogóle nie przyjmują.
No właśnie, nie ma, nie, nie ma, nie ma co ryzykować. W pamięć sobie.
No bo jedynym tym konserwującym, tym nie, nie konserwującym, tylko zwiększającym możliwość przechowywania jest temperatura.
A to P D F-a i tak To za bardzo.
Nie używamy żadnych środków, jedynie to jest tym, tym konserwującym no jest może gaz, który tam rozpuszcza dwutlenek węgla, powoduje jakby zakwaszenie troszeczkę tego środowiska.
Tu wsadzi to jest pamięć, zamknę to może
Nie? No i
Przepraszam, przepraszam, żeby już tak zdążać do końca.
Aha, no to, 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 to już, nie?
Przepraszam.
No i, i w momencie, kiedy żeśmy wprowadzili to do Biedronki, tego karpia, yy, były już akcje na, na inne ryby, yy, pstrąg, między innymi i dorsze, i tołpygi, i, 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 i sibasy, czyli okonie morskie, i dorady w tej chwili dostarczamy. Yy, na początku to był, był ledwo, po prostu wystarczała nam nasza ryba. W tej chwili to się tak rozrosło, między innymi dzięki, dzięki też jakby współgrała ta akcja Teraz Pstrąg reklamowa i to się tak rozwinęło, że, że to nas całkowicie zaskoczyło. No i w tej chwili już sami nie nadążamy, już nie, nie tylko, że, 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 że naszą produkcję całą pochłaniamy, ale jeszcze z okolicznych gospodarstw kupujemy i to przetwarzamy. Dziennie nawet od pięciu do dziesięciu ton. Od, od maja tego roku to jest produkcja, jest, jest dostawa codniowa, ca, całodzień, całotygodniowa. Przez cały czas jest zamawiany pstrąg. W dniu dziś, w jednym jest zamawiany, następnego dnia już wyjeżdża i dojeżdża do, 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 do centrów, do tych, tych logistycznych. Co jeszcze? No, podstawa jest, żeby zapakować produkt super świeży. Żeśmy się przez cały czas jeszcze łudzili, że, że jak to przecież niemożliwe jest gdzieś tam z importu sprowadzić świeżą rybę, wieźć tą trzy tysiące kilometrów i dopiero ją zapakować, no bo, bo po prostu jeżeli w Turcji chce się to zrobić, no to dwa dni trzeba przygotować tą rybę, trzy dni ona musi jechać, nieraz są opóźnienia coś tam na granicy, czyli ona przyjeżdża do kraju, to już ma tydzień czasu, podczas gdy, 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 gdy na naszej rybie już się kończy jakby przydatność.
Nasze próby przechowalnicze, bo kiedyś bardzo się dziwiłem, jak to łosoś może być dwanaście dni tutaj mie-, mieć możliwość przydatności do spożycia, nie? No i okazuje się, że można, bo te próby żeśmy robili na pstrągu w naszej tam technologii robione, no to wychodziło, że czternaście dni mógł, mógł być sprzedawany. Nie? Także, że, ale, ale tu jest, dla klientów to jest podejrzenie, no jak to czternaście dni świeża ryba, to już na pewno nie jest świeża. Nie? A ona rzeczywiście była świeża pod kątem bakteriologicznym, no to, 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 to trudno było coś zarzucić. Nie? Także w tej chwili jest osiem dni termin przydatności. No i się rozwija, także <laughs> to, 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 to jakby ta sprzedaż w tej chwili w dyskontach jakby spowodowała, że zamknęła tą lukę, bo, bo przypuszczam, że by powstał bardzo duży nadmiar pstrąga, jeżeli by to nie było sprzedawane w dyskontach, bo takie firmy jak Terneven, który, który skupowała tutaj z rynku też dosyć duże ilości, przeniósł się swoją produkcją pstrąga wędzonego do Turcji. Poza tym jeszcze była taka firma Laurin, właścicielem był, był Morpol. Oni też robili wędzonego pstrąga, no ale po zmianach właścicielskich nie, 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 nie kupują ryby, nie przerabiają. Tak samo jeszcze taka firma jest T P R, która też przetwarzała, ale w tej chwili oni głównie turecką mrożoną, z mrożonej, z mrożonej produkują. Także to na tyle.
Bardzo dziękujemy. Pan Ryszard.